Cześć wszystkim po dłuższej przerwie. No, po tygodniowej przerwie 22 czerwca 2021 roku, korzystając z wolnego, wybrałem się wczesnym rankiem na leśny wypad w poszukiwaniu kurek. Tamte miejsca przejrzane, gdzie byłem ostatnio. Znalazłem dosłownie dwie garście kurek. Także pojechałem w drugie miejsce. Też znalazłem garść. Tak jeżdżę sobie po lesie. Szukam kurek. I tak sobie chodzę, szukam. I nic, a lasy ładne. Zobaczcie, lasy. Sam raz na prawdziwka. Nie do prawdziwków. Prawdziwków nie wiem, czy tutaj znajdziemy. Ale kurki, zobaczcie, trafiłem właśnie na kępę kurek, żeby wam pokazać. O, tu jest kolejny. Coś się udało znaleźć fajnego. Wiecie, jak dokuczają komary i młode strzyżaki wyłażą. O, ale cóż się nie robi dla tych grzybów. O. Fuh. Fuh. Z poprzednich kurek wyszedł mi sosik na śmietanie i była wyżerka, że jeszcze trochę zostało. O. Uff. Dobra, idziemy dalej, co? Kępka zerwana, idziemy dalej. Dobra, nie będziemy się rozchodzić. Idziemy, dobra. W filmiku jest prawie 3 minuty. Idziemy do rowera. Idziemy do rowera, żeby nie stracić orientacji w terenie. A teren, zobaczcie, ładne. Dobra. Ja idę do rowera. Do następnej części. Hej.